Niedziela 27 czerwca, rozpoczynamy analizę weekendową, indeksy giełdowe. Tu oczywiście rozpoczynamy od indeksu WIG20, który zakończył ten tydzień dość wysoką białą świecą, wychodzącą, wybijającą ostatni szczyt i równocześnie wybijającą, a co najmniej powiedzmy może inaczej, naruszającą strefę oporu wynikającą tutaj ze szczytu tej korekty w trendzie, jaki miał miejsce w trendzie spadkowym. Tym samym no, jesteśmy cały czas, nazwijmy to, walczymy z oporem w postaci tej strefy, jak i również linii prowadzonej po szczytach. Widzimy to dokładnie, ale wydaje się, że właściwie stwierdzenie może być tylko jedno. Teoretycznie musimy patrzeć na to, że trend wzrostowy będzie kontynuowany w średnim terminie. Mamy wybicie nowego szczytu, a więc idziemy w kierunku poziomu 2420, 2430, czyli w kierunku strefy opartej o szczyt największej korekty w całym tym ruchu spadkowym. To jest podstawowe założenie. Oczywiście ono może ulec zmianie, jeżeli coś się zadzieje takiego. Czyli na przykład następny tydzień zakończymy jakimś objęciem bessy czy zasłoną ciemnej chmury. No to wówczas oczywiście będzie tutaj jakiś sygnał świadczący o możliwości wykonania większej korekty czy zawrotu całkowitego, no jak to chcę to określić. Na tę chwilę jednak patrzymy cały czas w górę i pokonanie tej strefy, bo już wybicie tutaj tej strefy w tym takim głównym podejściu powinno brać mocno pod uwagę, powinno się brać mocno pod uwagę pójście na poziomy 2420, 2430, 2450, no w każdym razie do tej strefy tutaj oporu, tak jak już wspominałem, wynikającej z tego szczytu największej korekty w trendzie spadkowym. To jest podstawowe założenie i tego musimy się trzymać, jeśli chodzi o średni termin. Pytanie, czy tak się stanie i w jakim stylu to się stanie, czy po drodze będzie jakaś korekta, czy jej nie będzie, no to już niestety do wróżki trzeba by było się zwrócić. Natomiast tak należy w tej chwili czytać wykres tygodniowy. Patrząc na wykres dzienny, widzimy tutaj wyjście na nowy szczyt. Wydaje się, że w tym ostatnim swingu, z którym mamy teraz do czynienia, no możemy mówić, że mamy jakąś falę pierwszą, mamy jakąś falę drugą, jesteśmy w fali trzeciej. Na tej fali trzeciej nie pokazały nam się jeszcze duże obroty. To może świadczyć o tym, że ta fala trzecia będzie kontynuowana.
No i teraz patrząc jeszcze na tą rozpiskę, jak gdyby od tej tutaj największej korekty, no to teraz znowu mamy albo falę, tutaj nie potrafię tego jednoznacznie określić, ale albo mamy pierwszą, drugą pędzącą, trzecią, czwartą i teraz to jest piąta, czyli jak gdyby no, buduje się ostatnia w tym impulsie, czyli teraz mamy trzecią w piątej, ale równie dobrze może to być fala pierwsza, fala druga, fala pierwsza, fala druga pędząca, fala trzecia, fala czwarta, teraz fala piąta, która wykończy tą całą falę trzecią, potem jeszcze fala czwarta, jeszcze fala piąta, czyli tu też widzimy, że falowo, że teoretycznie no, powinniśmy iść dalej do góry. No i teraz patrząc oczywiście tutaj na ten wykres dzienny jeszcze szczegółowiej, no to widzimy, że tu mieliśmy dość spore wybicie, dość spory ruch, który zatrzymał nam się tutaj na tym poprzednim szczycie. I teraz tak de facto szczyt tutaj, jaki mieliśmy na poziomie 2268, on został delikatnie naruszony, tak? Bo on został tam naruszony kilkanaście punktów, ale no nie ma co ukrywać, jest ten nowy szczyt. W związku z tym no na razie nawet w tym ujęciu dziennym musimy patrzeć na pójście dalej do góry w ramach tej chociażby nawet i fali trzeciej. Bo w całym swingu to nawet gdyby tu nas spotkała jakaś korekta, to też jeszcze dalej powinniśmy mieć pójście w górę. Patrząc teraz na indeks, spójrzmy na indeks WIG20, WIG szerokiego rynku. No i dlaczego tak wąsko zrobiłem? No bo powiem Wam szczerze, że trochę mi to też uciekło przedtem z widoku i dawno o tym nie wspominałem. Natomiast to, co się zadziało obecnie, w stosunku do tej całej historii naszego indeksu, no to ma potężne podstawy do pewnego stwierdzenia, mianowicie po osiągnięciu szczytu w roku 2007 mieliśmy zejście w dół, które no, najwyraźniej było jakimś układem korekty A, B, C, X i tu piątka jako C, czyli znaczy A, B i C duże. Nieważne, jak to rozpiszemy. Teraz to, co ważniejsze, to 2018 był poziom minimalnie, ale wyższy od poziomu 2007. A to oznacza, że mieliśmy tutaj, według mnie, falę pierwszą w postaci tak zwanego klina początkowego, tąpnięcie marcowe było falą C w korekcie i tutaj można było brać pod uwagę, że będziemy mieli jakiś ruch do góry, po którym zejdziemy jeszcze niżej, tworząc większą korektę ABC tego całego pierwszego dużego swingu, wieloletniego swingu wzrostowego. Tu mieliśmy zejście do około 61,8, czyli mogło być zejście do 78,6 i tak by to mogło wyglądać. Natomiast w tej chwili wyjście tu powyżej tego szczytu, a mamy takowe, tak, bo tutaj szczyt mieliśmy, ceny maksymalne mieliśmy na poziomie 67 933, tutaj mamy natomiast 68 118, tak, czyli jesteśmy wyżej, aniżeli tutaj byliśmy w 2018 roku. No to jest dla mnie taki, nazwijmy w cudzysłowie, wskazanie na to, że po tym całym swingu dużym pierwszej fali wzrostowej w postaci tak zwanego tego klina początkowego, mówię to tak można, mieliśmy korektę i rozpoczęliśmy w marcu falę trzecią, czy tam C, jak to woli, ale która, jeżeli tak, no to ona powinna jeszcze trwać i zaprowadzić nas na znacznie wyższe poziomy. Oczywiście to nie znaczy, że teraz będziemy nie wiem jak daleko jechali, bo tutaj znowu tworzy się układ, gdzie chociażby nawet będzie odpowiednia jakaś korekta tego kalibru tutaj gdzieś w tych rejonach po wybiciu tego szczytu. Trudno jest mi powiedzieć, czy tutaj z tych poziomów, czy z wyższych. No na razie na tę chwilę oczywiście widzimy, że tutaj w układzie, bo tutaj zrobiłem układ miesięczny, żeby to było łatwiej widać, no jeszcze możemy dalej rosnąć, aczkolwiek no miesiąc się jeszcze nie skończył, jeszcze zostało parę dni, no właściwie tam 4 sesje, no to jeszcze może coś tutaj się zmienić, ale widzimy, że już sam fakt, że wyszliśmy nad ten szczyt, no świadczy raczej o tym, że w dużym, takim wieloletnim mieliśmy falę pierwszą, mieliśmy falę drugą, jesteśmy gdzieś w początkach fali trzeciej. A wróćmy teraz do tego, co naszym jest głównym tematem. Jeśli chodzi o indeks WIG20 w ujęciu tygodniowym, no to mamy po impulsie korektę i w tym momencie jesteśmy tutaj gdzieś w jakimś ruchu, gdzie tu od tego dołka zakończyła, no może się kończyć fala trzecia, z racji tego, że mamy pierwszą, drugą pędzącą, trzecią, czwartą i piątą, ale tak jak powiedziałem, w trendach fale w ogóle mogą się rozbijać, dlatego my patrzymy na jedno. Mieliśmy tutaj zejście do strefy, wyjście na nowy szczyt. W tej chwili, jeżeli uda się definitywnie, że tak powiem, wybić ten nowy szczyt, no to możemy mieć korektę, cofnięcie i pójście dalej. Z ujęcia dziennego jest zagrożenie na zakończenie jakiegoś swingu, ale to jest tylko zagrożenie. Takie, które mówi nam nie kupuj, jeśli nie masz, ale też nie uciekaj, znaczy się nie musisz panikować, jeśli posiadasz, tak? Bo tak to trzeba czytać, bo to, czy ktoś sprzeda, czy nie, to jego dobra wola, bo jeżeli kupił tu, tu czy tu, no to powiedzmy może uznać, że dla niego ten zysk jest wystarczający i kto mu zabroni sprzedawać. Natomiast nie ma na razie paniki. No jest tutaj to zagrożenie, tak jak powiedziałem, kończy nam się tu jakiś swing, a to jest tylko zagrożenie. Rynek musi nam coś pokazać. W tej chwili pokazuje nam jedno, że chce jak gdyby dalej, dalej rosnąć, tak? Więc oczywiście możemy mieć tutaj do czynienia z układem, gdzie mamy znowu po tej korekcie tu falę jakąś pierwszą, drugą. Tu jesteśmy w trzeciej, więc korekta znowu do tych poziomów może mieć miejsce i potem wyjście na nowy szczyt. Ale to są wszystko gdybania, do której potrzebna by była ta bajkowa szklana kula lub jakiś no, czarodziejski wpływ na to, żeby móc przewidywać przyszłość z dokładnością wielką. Natomiast patrząc na to, co pokazuje nam wykres, dopóki tak naprawdę nie przebijemy strefy tutaj na indeksie, tej, którą teraz tutaj, że tak powiem, kalibruję, czyli poziomu około ciut powyżej 65 tysięcy nie wybijemy, dopóty jesteśmy w trendzie wzrostowym w krótkim, w średnim i w długim i tutaj nic innego się nie dzieje. Patrząc teraz na wykres dzienny indeksu WIG, no to tutaj mamy podobną sytuację. Od tej ostatniej, największej korekty, od tej całej konsolidacji, którą tu widzieliśmy, no albo mamy falę pierwszą, drugą pędzącą, trzecią, czwartą i jesteśmy w ostatniej piątej tego całego swingu, albo mamy falę pierwszą, drugą, pierwszą, druga pędząca, trzecia, czwarta, piąta, jeszcze czwarta wyższego kalibru i piąta dopiero kończąca ten cały swing. My tego nie wiemy, ja tego nie potrafię w każdym razie rozszyfrować. Jak znam życie, to mało kto, jeśli ktokolwiek potrafi to rozszyfrować, dlatego patrzymy cały czas w górę. No, mamy tutaj teraz wyraźne, na indeksie WIG widzimy, że mamy wyraźne wybicie poprzedniego szczytu, więc no, dopóki coś się nie stanie takiego, co spowoduje nam pierwszą jakąś odznakę w postaci, nie wiem, formacji świecowej, a następnie wybicie tego minimum tutaj na poziomie 65 203, dopóty jesteśmy w trendzie wzrostowym i tyle.
Kolejny indeks to mWIG. Na mWIG-u mamy znowu to samo, tutaj bardziej nam się tak układa, tak, jakiś impuls, korekta pędząca, tutaj ta, następnie teraz znowu impuls i pytanie właśnie, czy jest wykończony? Moim zdaniem bardziej pasuje tutaj, znaczy się pasuje. Moim zdaniem jest tutaj możliwość, że gdzieś tu się kończy, zwłaszcza że mamy szczyt tutaj z 2018 roku. Na razie to tylko ten szczyt z 2018 w ogóle został wybity przez indeks WIG-u. Natomiast jak widzimy, jak widzieliśmy WIG 20 to jeszcze brakuje. Natomiast mWIG znajduje się tuż pod, ale na tę chwilę nie mamy jakiegoś sygnału. Oczywiście duża świeca, układ fal pokazuje nam możliwość zakończenia tego tutaj swingu od poziomu tam około 4300, ale to jest na razie tylko pokazanie możliwości. Znaczy widzimy możliwość. Czy tak się stanie? Wykres nam to pokaże. No i kolejny indeks polskiego rynku SWIG. Na SWIG-u po tej korekcie widzimy znowu biała świeca. No co, jesteśmy w trendzie wzrostowym. Nie muszę przypominać, chociaż dobra, przypomnę, a nuż są jakieś nowe osoby. Przypomnę też to, że tu indeks SWIG znajduje się w niewielkiej odległości od jego swojego historycznego szczytu z 2007 roku. Widzimy tutaj mniej więcej ta niebieska linia nam to obrazuje. No więc widzimy, że do tej niebieskiej linii niewiele, ale nam jeszcze coś zostało i jak najbardziej tutaj rynek może iść w górę. Patrząc teraz na układ SWIG-u od strony dziennej, no to też widzimy jakaś równość korekt. Pierwsza, druga i teraz mogła być pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. To dokładnie to samo. Czwarta i piąta, a może tu jest jakaś korekta po prostu, no nazwijmy pędząca, nie 1 do 1, ale znaczy się, jeśli chodzi o rozmiar, to tak, jest 1 do 1, tylko nie taka w tym stylu idealnym, że zejście do wybitego szczytu. Zresztą chyba nigdzie ona nie była taka idealna. I w tej chwili może być to, że była pierwsza, jest druga pędząca, tu jest czwarta, więc to może być ostatnie wyjście. Może być tak, może być tak, ale powinno być wyjście na nowy szczyt, a więc jeszcze coś powinno rosnąć. Oczywiście w tym momencie w zależności od podejścia, ale no w jakimś średnim terminie no kupowanie raczej teraz nie ma sensu, tak, bo tu jest to ryzyko, że właśnie po wyjściu na nowy szczyt zaraz coś się nam zakończy.
Ale musimy być tego świadomi, że też jeżeli posiadamy, no to nie mamy na razie powodu do tego, aby z jakimś panicznym strachem uciekać z tych akcji, tak? Jeżeli chcemy, wolimy spokój, nie wiem, nie chcemy się denerwować, no to możemy sobie zamknąć, aczkolwiek trzeba pamiętać, że no te duże pieniądze robi się w trendach, a te trendy po prostu trwają i dopóki się ich nie zmieni, dopóty one trwają i tylko właśnie ci, którzy potrafią wytrzymać, robią te największe, że tak powiem, no pieniążki, tak? No bo tak to my mamy to zagrożenie, każda korekta niesie za sobą zagrożenie. No i na koniec jeszcze indeksy zachodnie. Tutaj DAX. Na DAXie w tym tygodniu biała świeca. Utrzymanie jak gdyby tego mniejszego overbalansu wskazuje, że powinniśmy wyjść tutaj do góry w ramach fali piątej swingu tu od poziomu 13 700, tak? Czyli po tej największej korekcie jakiś pierwsza, druga, trzecia, teraz czwarta pędząca z trójką po środku, bo widzimy tutaj mamy podwójne cienie, czyli jest jakaś no, podwójna, że tak powiem, jest tutaj trójka do góry, a nie impuls. No i teraz zatrzymanie na zakresie overbalansu, wybicie już, znaczy przejście ponad połowę tej czarnej świecy. No i moim zdaniem tu powinniśmy iść dalej do góry, no być może tutaj do tych nakładających się zniesień na poziomie około 16 800. Tu wiemy, że jesteśmy na historycznych szczytach, w tych rejonach nie mamy oporów cenowych żadnych, więc trudno jest to jakoś w inny sposób określić, aniżeli tylko ewentualnie na bazie projekcji cenowych. No więc w ujęciu tygodniowym powinniśmy mieć wzrost. Oczywiście, jeżeli on nie nastąpi, bo może być tak, że mieliśmy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą w postaci jakiegoś takiego ala klina, no to zobaczymy to, bo teraz z sygnałem do wejścia w jakąś większą korektę, aczkolwiek niekoniecznie jakąś wielką, bo może wielkości tej czerwonej tutaj, tego czerwonego overbalansu, no będzie, jeżeli wybijemy ten dołek, ale no to tak to jest, że do końca nigdy nie wiemy i my powinniśmy teraz trzymać się scenariusza, w którym idziemy na nowy szczyt. Spójrzmy to teraz na wykresie dziennym. No tutaj jak widzimy, mamy po tej, no ja może jeszcze raz pokażę, będzie łatwiej mi powiedzieć, o co chodzi. Tutaj widzimy, że mamy, bo te cienie sprawiają, że mamy właśnie tą równość takich korekt. No i teraz, jeżeli przyjrzymy się, że tutaj mamy w Po tym ruchu mamy jak gdyby takie same zejścia, no to to obrazuje, pokazuje właśnie nam to, co tu, że po tej korekcie, zejściu mamy podejście, korekta, wyjście, korekta. No i teraz możemy tu mieć jedną większą pędzącą, tak? Ale równie dobrze możemy być tutaj w jakimś klinie końcowym, czyli na przykład rynek wyjdzie do góry i zakończy, ale na tę chwilę, obojętnie który wariant byłby grany, to tylko powinna być różnica w tym, czy wyjdziemy delikatnie nad i skończymy i to będzie jako klin końcowy, czy tu nam się tworzy tak zwana ta układ pędzącej 1 do 1 i po tym ruchu, wyjściu nad połowę czarnego korpusu, utworzeniu formacji przenikania, korekta była i teraz dynamiczne wybicie tego szczytu będzie najprawdopodobniej owocowało wybiciem tego ostatniego historycznego szczytu, zarazem potwierdzeniem formacji przenikania i może dać nam silny ruch w ramach fali trzeciej tu swingu od tego dołka, tak? Czyli to była pierwsza, druga pędząca i teraz rozpocznie się trzecia. Nie wiem, co to będzie z tego, ale takie moje dwa warianty trzeba brać. A obydwa pokazują, ja tak uważam w każdym razie, a obydwa pokazują, że powinniśmy znaleźć się na nowych szczytach. I to jest to, co wykańcza wszystkich. W tym tygodniu mieliśmy chyba dwa sygnały takie kupna z innej beczki, które ja obserwuję i które działają bezbłędnie. No i można powiedzieć, że tak to powinno tutaj wyglądać, czyli powinniśmy iść dalej do góry. No i na koniec S&P, który w tym tygodniu wykonał ruch, tak jak po tej czarnej spadkowej świecy już nic nie zostało z naddatkiem, wybiliśmy podwójny szczyt. No i teraz oczywiście znowu powinniśmy zastanawiać, znaczy możemy się zastanawiać, czy rynek jakoś pójdzie do góry, bo teraz pytanie, czy tu jest fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, fala czwarta i była fala piąta, nie wiem, no, albo buduje się jakaś fala piąta w postaci klina, to będzie może nie zaś daleko, ale jakby nie było, cały czas mamy trend wzrostowy i patrząc od tej strony, no wydaje się, że powinniśmy co najmniej jeszcze iść dalej, dalej do góry. Tutaj, jak widzimy, te takie kuszące, koncentracja kusząca różnych projekcji cenowych wypada w obszarze około 4600, tak? 4550, 4600, czyli miejsca jeszcze jest dość sporo. Patrząc teraz na układ w wymiarze dziennym, no tu mamy to samo. Po tym ruchu korekcyjnym, zobaczmy, tutaj mamy impuls, jakąś korektę, teraz ruch wykonał i teraz trudno jest powiedzieć jednoznacznie, czy mamy pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta w postaci klina. Kończymy coś mocniejszego, czyli tu mieliśmy korektę nieregularną Pierwsza, druga, trzecia korekta nieregularna, piąta w klinie i robimy korektę. Ruch w dół. 3. Tutaj tworzy nam się, jest tak rynek silny, tworzy nam się po korekcie fala pierwsza, druga pędząca i teraz rozpoczyna się trzecia. Nie wiem co, ale w perspektywie kilku najbliższych sesji teoretycznie powinniśmy patrzeć, bo bez względu na to, bo jeżeli to jest klin, no to faktycznie może nastąpić koniec, ale tym będziemy dopiero mogli coś na ten temat powiedzieć dokładnie, jeżeli przebity zostanie tutaj ten dołek, zostanie wybite 464. Natomiast jak najbardziej możemy mieć tutaj jakąś próbę zejścia korekty, dopóki nie zostanie wybity ten poziom, no to należy zakładać, że pójdziemy dalej, dalej do góry. Jeżeli tu jest jakaś forma takiej pędzącej, jak ja to mówię, pierwszej tej fali korekty pędzącej, no to tutaj może być po pierwszej jakiejś korekcie, bo ta korekta jak najbardziej mogłaby być miejsce, bo po zakończeniu tej dużej korekty mamy znowu jakąś pierwszą, czyli gdzieś ta druga by się jakaś musiała znaleźć, jedna, dwie sesje spadkowe i dalej może rynek wyszczelić bardzo silnie. No albo po prostu no, może zawrócić i dopiero jak wybije te poziomy, o których wspominałem, 464, no to będziemy patrzyli na to, że no być może mamy tutaj do czynienia z układem, gdzie mamy po impulsie kolejnym porę na zejście. Ale znowu, cofając się na szerszy obraz, wygląda na to, że powinniśmy mieć coś, co nie powinno przekroczyć wielkości czerwonego, maksymalnie niebieskiego overbalansu, czyli na tę chwilę jak najbardziej jak gdyby no zejście możliwe do tutaj znowu do tych podstaw, czyli wykonanie takiej korekty. Tu jeszcze nie ma według mnie jakichś odznak takich, które mogłyby w jakikolwiek sposób świadczyć o zakończeniu tego całego wzrostu, w jakim się znajdujemy tutaj od lutego, od końca lutego, od marca właściwie, tak? No nie ma na razie na to. Tutaj dalej rynek powinien rosnąć. Czyli właściwie na wszystkich indeksach nie mamy odznak, że coś się kończy. Mamy może jakieś zagrożenia, ale zagrożenia ciągle występują i gdybyśmy kierowali się zagrożeniami, to nigdy byśmy nie byli w stanie wykorzystać żadnych trendów wzrostowych czy spadkowych, w zależności w którą stronę gramy, ponieważ te zagrożenia są zawsze. A prawda jest taka, że łatwiej jest trend kontynuować niż go zmieniać, więc na razie patrzymy cały czas w górę, a zagrożenia to jeszcze nadmienię, te zagrożenia są w postaci ewentualnie jakichś, nie wiem, poziomów, możliwości falowych. Nie ma nawet tych zagrożeń w postaci układów odwracających, świecowych i cenowych już w ogóle nie wspominam. A więc to, że nam się wydaje, że jest jakaś piątka, to jeszcze nie świadczy, że ta piątka już na pewno musi być, tak? No ona musi się w jakiś sposób zakończyć. Bo Wiemy, że fale, nawet jak ktoś patrzy na falę od strony takiej, no powiedzmy nawet i dokładniejszej, no to wie, że fala, impuls pięciofalowy rozbija się na 5 podfal i te, które idą zgodnie z tym kierunkiem tego impulsu, też mają swoich 5 podfal. Czyli tutaj rozbijanie może następować, nazwijmy to w cudzysłowie, bez ograniczeń. Na tę chwilę podsumowanie, każdy indeks pokazuje, że powinniśmy rosnąć, a ewentualnie jakieś zagrożenia dlatego mogą co najwyżej dopiero paść.